Siema z rana.
Siemano, w pełnym składzie dzisiaj chuligani atakują.
Jeden wyszedł z dziury, drugi już był.
<laughs> Także oglądajcie, dzisiaj plan jest szczupaki i okonie. Witamy was w tej pięknej scenerii, zobaczcie sobie sami, jak to wygląda.
Jest zimno, rzeźko. Dom daleko.
Zimno, rzeźko, ale ja w bluzie. Także e, oglądajcie, zobaczmy, co połowimy. Piona. Jest! Ale śledzik. Malutki. Jest. Pierwszy. Nie, ja go wezmę w rękę, spoko. O. Jest rybka. Tak koło sześćdziesiątki. Zobaczcie, jaki fajny, zdrowy. Z pijaweczką. Zaraz wyczyszczamy i wypuszczamy. Jeden. Odpłynął, elegancko. Nie chlap mnie.
Co?
<laughs> Nie chlap mnie.
Niechcący chyba.
Jasne. O ty. A miałem branie. Miałem branie, stary. I nie wpiąłem. Musiał złapać za końcóweczkę. Choroba.
W samym brzegu, no.
Poczekaj, nie, nie podnoś kija. Dobra. O, kamień.
Wejdziesz tam?
Jest. Jest, Maciuś.
No, siedzi ci.
Wziąłbyś podbierak, proszę?
Tak, tylko taki zaczepione, spokojnie, to się podbiera.
Jest. Mały jest, ale... Ale jest. Tam se rozłóż, wiesz co. Sztycę.
Próbuję zrobić, żeby nie próbuję, no.
Gotów? No.
Dwa i pół kilo.
<laughs> Źle żeś go, stary, złapał. <laughs> Ten podbierak.
To wejdź sobie tu.
Czekaj. Też ledwo zahaczony za, za wargę. No i mamy numer dwa na muchę. Coś ponad sześćdziesiąt, tak jak tamten. Około sześćdziesiąt pięć centymetrów. Już go tam będziemy wypuszczać do wody. Albo do podbieraka, bo ten brzeg, nie Maciuś? Jest ciekawy.
Śmiało, nie jest ślisko.
Zaraz mi musisz dać rękę. <laughs> Ach, dzięki, stary. Ty. Coś mam, ale szczupaka chyba. A jak? Śledzika. Maciuś, ja tutaj będę potrzebował pomocy, bo ja tu mam. Muszę zejść. Bo ja tu, wiesz co, mam fluo, mam cienkie.
Tylko myślam.
O, i puścił, ty.
Odpuścił sobie.
Odpuścił sobie, bo... Ech, popuściłem mu jak schodziłem, niestety troszkę muszę fluo przewiązać. Ale był malutki. No nie.
O, nie wiem, czy widzieliście, ale mamuśka. Oj, ładny szczupaczek tu jest. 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 I to ładny. Ale ładna mamucha. Ha? Zobaczcie na to. Podbierak, podbierak. No. Piękny. No. Ale. No chodź tu. Jest. O. Dwa razy się zastanawiał. No. Takiego już trzeba będzie na miarkę dać. Zobaczcie. Oj. Jaki gruby. No to jest moja ręka. Matka, miarka ma trzydzieści centymetrów szerokości. No zobaczcie, prawie, no nie wiem, z dwadzieścia osiem. No i ma metr. I chyba z metr jeden, metr dwa, coś takiego. O. Jest dobrze. Troszkę jestem zmachany, powiem wam szczerze, bo naprawdę jest tłusty ten szczupak niesamowicie. Waży spokojnie dziesięć kilo, może więcej. Takich już jest widać po, po kolorze, że jest bardzo stary. Ech, już odpoczywa mi w podbieraku, już go wam pokazuję. I wypuszczamy rybkę. Zobaczcie, zobaczcie na to. Jaki przepiękny szczupak. Widać, że po przejściach, że już stary jest po, po kondycji. Już go wypuszczamy. Zobaczcie.
Zobaczcie na to. Jaki grubas. Uff. No ty cholero. Ale było branie. Było branie. Ach. Jest. Jest. Drugi raz uderzył. Taki nie wiadomo nie jest, ale... Ale poprawił. Ach. Poprawił. O, obym wpadł. Jest. O, udało się. Idę do torby. Zaraz go odczepimy. Jest rybka. O taki szczupaczek. Około siedemdziesiąt pięć centymetrów. Wziął na muszkę obciążoną czeburaszką, bo woda wciąż wysoka, brudna, trącona jest taka. No i co? Dwa razy brał. Już myślałem, że nie uderzy jeszcze raz, ale się udało. E, więc wypuszczamy rybkę. Która to jest takie fajne miejsce. No, uciekaj. O, poszedł. Jeszcze mnie ochlapał. Także coś się dzieje, coś się dzieje. Ja się już żegnam. Powoli już trzeba iść do domu. Rozstałem się z Maćkiem jakiś czas temu. Chłopak musiał wracać, ja zmieniłem rzekę. No i udało się, wyjechała jedna mamuśka, ale za to konkretna. Rybka, która jest na samym końcu, była złowiona wczoraj, którą po prostu udało mi się wyskoczyć na półtorej godziny. Żal mi było jej nie dodawać, więc widzieliście ją. No i tyle. Widzimy się w następnym odcinku i do zobaczenia i połamania.